I am not some weakling to be ordered around. I am a Saiyan. Don't mistake me for another one of your servants. There is a part of me that you will never control. I carry within me the pride of a
Dzień doberek. Tak wiem, niektórzy się stęsknili, inni mniej, ale uznaję, że no jest to moment, w którym warto już coś powolutku zacząć nagrywać, bo no jestem właśnie po rezonansie odnośnie właśnie tego tricepsu mojego. Za 5 dni będę miał cały opis, płytkę już dzisiaj dostałem, no i wracam do domku, ale to oczywiście, jeżeli operacja się odbędzie i tak dalej, no to wiecie, możecie liczyć z mojej strony, o ile chcecie, nawet jak nie chcecie, to i tak to zrobię. Kolejny powrót do 400 kg. No trochę tym żyję już, nie ukrywam, że a i też nawyki żywieniowe zmieniłem, wszystko jest ogólnie w miarę spoko. Zresztą widzieliście moją <clears throat> fizyczną formę na tą chwilę. Mimo że waga dość niska, 101-102 kg, wiadomo, że potem do koszuli będę musiał troszeczkę się ulać. Ale nie o tym. Znaczy oczywiście, jeżeli operacja będzie, no to zapowiedź drogi do 400 kg i vlogów kolejnych. Teraz vlogów nie było, bo no nie ukrywam, że ja wiem, że niektórzy z grzeczności, czy po prostu napiszą, żeby nagrywać cokolwiek, byleby nagrywać, ale mnie już też denerwowało osobiście wrzucanie tego z dupy treningu non stop, na siłę takie odcinki, samemu mi się to źle oglądało, a i też skupiałem się nad vlogach, które tak naprawdę nie są ważne, zamiast się zająć tym, co w życiu się kręci. Stąd też nie nagrywałem, no bo i po co. Mogłem sobie nagrywać jakieś motoryzacyjne coś, bo sporo też w Maździe podmieniałem, ale też troszeczkę dupałem się zmianą piasty z tyłu, bo żeby wyciągnąć lampy i z uszczelnieniem półosi, bo okazało się, że tam muszę zwrotnicę odkręcić. I no, i tam małe żółte rączki miały więcej miejsca na włożenie Torxa 55 niż ja. No ale finalnie jest to zrobione. Jest obszyta kierownica, na nowo potem Wam pokażę. Dołożony jest ten system ogrzewania kierownicy 3-stopniowy. Jak to podłączałem, to nie będę mówił, każdy wie. Plusa z czegokolwiek wziąć po prostu po wybudzeniu, a potem dodatkowe zasilanie, to już działa sobie ten moduł tam, po prostu żeby było zasilanie i on potem się włącza, wyłącza w zależności od tego, jaki macie sterownik. Ale działa to ogrzewanie i jest spoko. Androida założyłem 9-calowego. Dużo właśnie w zawieszeniu powymieniałem wszystkich takich rzeczy, które mi tam denerwowały, czy to uszczelnienie półosi, zmieniłem sobie olejek, płukankę, dużo takich pierdół. Teraz jeszcze dostała polerkę, dostała powłokę i no i w sumie tyle. No i dalej muszę odmienić opony w końcu na letnie, bo ja dalej na zimowych jeżdżę, bo nie miałem tego po prostu kiedy zrobić.
Ogólnie bardzo jestem zadowolony z tego samochodu. Nie przypuszczałem, że taka maździoszka sprawi mi tyle frajdy. Jest mega wygodnym samochodem, sztywno się trzyma w zakrętach. Mocy ma dość, wiadomo, że teraz dostanie tą mapę, ale ja tam mocy więcej nie chcę, bardziej zależy mi na dostępności momentu obrotowego szybciej, bo pierwsze trzy biegi tak jest podobno mapa paliwowa wykastrowana, że masakra. Ja to odczuwam, ja wam już to mówiłem wcześniej, że na dwójce nie da się z ronda wyjechać, bo jest kurwa 1200 obrotów, kurwa i masakra. No więc to się zmieni. Łożysko, bo huczy, słyszę je, ale to dzisiaj jeszcze będzie zmienione. No i w sumie tyle. Ale z ważniejszych spraw, co może niektórych zainteresować, co się mniej więcej działo, a co planuję zrobić, jaką serię odcinkową. Wiadomo, że nie każdy będzie chciał to oglądać, bo nie każdy jest, powiedzmy, <laughs> psiolubem, ale ja jestem, jak wiecie, ja ciężko ogólnie przeżyłem rozstanie się z moją dobermanką, bardzo ciężko przeżyłem. Obiecałem sobie, że nie będę miał więcej psa, po czym trafiła do mnie właśnie moja pitbullka, teraz też przygarnąłem ją. 2 tygodnie później, kiedy ją przygarnąłem, ona miała 2 latka, to jej właściciel zmarł. No i takie uznałem, kurwa, nie wierzę w takie rzeczy, no ale nic się przypadkiem nie dzieje. I no wyprzedź mnie, kurwa mać, no nie wiem, ciulo, bo przecież mi się nagrywa. No. No i długo dojrzewałem w sumie do decyzji, żeby mieć dwa psy, bo no nie ukrywam, że to też dla mojej Westki będzie towarzysz i tak dalej. Bardzo długo zbierałem się do dwóch ras, do jednej dłużej. Do doga argentyńskiego, ponieważ wiedziałem, z czym to się je, wiedziałem, jak to trudna rasa jest, jak źle odchowany może wyzwolić w sobie te najgorsze cechy dla rasy. Więc szczeniaka jeszcze bym wziął, natomiast pojawił się trzyletni. No i miałem troszeczkę obawy, o ile mnie zaakceptuje jako tego samca alfę, bo ja mam takie metody szkoleniowe, że musi mieć samca alfę. Tak nie do końca jakby było z moją pitbullką, czy z dzieckiem w domu, czy kimkolwiek, wiecie. Za duże ryzyko, no nie chciałem tego brać na siebie. No bo to przede wszystkim w razie gdyby się coś stało, no to kurde krzywda. Nie dla mnie, nie dla mnie, tylko dla kogoś i przede wszystkim dla psa, który znowu kurde straci dom. Nie, nie, nie. Ale pojawiła się druga rasa, do której też się długo przymierzałem, mianowicie Cane Corso. Początkowo rozglądałem się za hodowlami, ale mówię, kurde, wiecie jak jest, ja z tymi, kurde, sierotami mam naprawdę, kurde, ciężko. Jest tak potem mówię, kurde, ktoś ich nie adoptuje, oni potem całe życie w tym schronisku spędzają. I znalazłem fundację Rescue Cane Corso Poland.
No i tam jest, pojawił się jeden brzdąc, który mnie normalnie urzekł. No i wiadomo, wiadomości, rozpoczęło się staranie o tego pieska. Piszę staranie, bo nie jest to zwykła adopcja, to jest pies, który mimo tego, że ma rok, to przeżył na świecie piekło, no bo ma połamany ogon, dostał z młotka w głowę, prawdopodobnie z młotka, ma zmiażdżoną czaszkę, oczodół, oko ropieje cały czas, tam gronkowiec złocisty się wkradł i teraz jest walka o uratowanie tego oka, natomiast jeżeli będzie miał oko uratowane, tam wiadomo, rekonstrukcja powieki i no, zakrapianie tego oka do końca życia, <clears throat> no jak nie, no to oko będzie trzeba usunąć, no tylko że on na to oko widzi i wiecie, i to jest mega trudna decyzja, którą mam ja podjąć, albo prezes fundacji, z którą się zresztą poznałem, bardzo sympatyczna pani. Powiem wam tak, na początku tak do mnie podchodziła troszeczkę z dystansem, no bo wiadomo, no kurde, kto bierze psa, który jest oszpecony, kurde, czy wie, co bierze sobie na barki, czy ma jakąkolwiek wiedzę, nie? I wiecie. No ale potem jak już się tak poznaliśmy, popisaliśmy, też pokazałem swoje profile z social media, żeby wiedziała, że nie jestem jakimś kurwa łbem, bo to chodzi o to, żeby, wiecie, nie zamieniać psu jednego piekła na drugie piekło. Znowu by trafił na jakiegoś durnia i przeżył naprawdę strasznie, jest poraniony po całym ciele, połamany ten o kurwa, ważył, powiedzmy tak, zdrowe cane corso dorosłe ważą około 50 kg. Ten ważył 25, jak został znaleziony, porzucony. Musiał gdzieś walczyć, kurwa, nie wiem, naprawdę nie chcę, to jest tak trudny temat dla mnie czasami, że no kurwa, zajebałbym, nie? Zajebałbym takiego śmiecia, co kurwa daje istocie typu pies, która ufa ci bezgranicznie, on daje jej taką krzywdę, wyrządza jej taką krzywdę, rozumiecie, to nie jest, ach, nie na moje nerwy i no, pies był zaczipowany, ale nie zarejestrowany i wiecie, finalnie ja i tak chyba gdzieś wyznaczę nagrodę, może ktoś coś będzie kojarzył i co wam powiem, no. Ktoś się gdzieś nim zaopiekuje, jeżeli go znajdziemy, bo kurwa, no nie, ciężko mi to odpuścić, no. Pokażę wam zdjęcia Dantego. Dante, roczny Cane Corso. Słodziak jest, naprawdę. On, wiadomo, tam troszkę oszpecony, kurde, tutaj to twarz zniekształcona, ale kurwa, komu to przeszkadza? Wiecie, jednym z tych też było, że dopuszczalna jest suczka starsza, więc u mnie też jest suczka starsza ułożona, która myślę pomoże mi w socjalizacji. Ja mam psy od, kurde, od kiedy żyję, od 36 lat. Mam styczność z psami, to już jest któryś mój pies.
Wszystkie oprócz tej Dobermanki dożyły naprawdę sędziwego wieku, bo Dobermanka miała problem z jelitami. No i zawsze wychowywałem psa na przyjaciela, żadnych, nie wiem, jakichś ostrych tresur. Po prostu ma wiedzieć, kto jest alfą i wiem, jakie zachowania mam tolerować, jakich nie, co pies chce przekazać, co chce powiedzieć, kiedy. Pies dla mnie to jest przyjaciel, który śpi ze mną, który chodzi ze mną, który jest po prostu ze mną i cieszy się zawsze, kiedy ja wracam, nawet mimo że 2 godziny, 3 godziny wcześniej byłem na niego wkurwiony, bo mi wyrzucił cały śmietnik. Dla mnie pies to jest przyjaciel i tak samo będę próbował tutaj zrobić. Wiadomo, że Cane Corso, chociaż nie mogę powiedzieć, że Cane Corso jest trudniejszą rasą od Pitbulla, bo ja mam Red Nose'a. No ale jest to Cane Corso po przejściach, więc z tym się też trzeba liczyć, żeby on znowu zaufał. Tyle jest dobrze, że na wszystkich ludzi reaguje bardzo dobrze i na suczki też raczej. Nie, ja jestem dobrej myśli, nie będzie złego, nie będzie nic złego się działo. Natomiast wracając do sedna sprawy, chciałem zrobić vlogi odnośnie właśnie z socjalizacji Diego z Westką, z tego, jak on wraca do zdrowia, wraca do formy, jak on odzyskuje zaufanie, jak on wygląda później, jak nam wychodzą spacerki, no różne takie pierdoły, wiecie, ja jestem mega psolubem i kurde, myślę, że taki content będzie też fajny jako przerywnik. Oczywiście potem ta droga do 400 kg. Motoryzacji na razie mi się nie chce, bo po to kupiłem Mazdę, żeby kurwa nie dłubać, żeby nie wydawać pieniędzy w ciul. A wiecie, a tam z takim pieskiem wiążą się też koszta, nie? Bo to też te operacje, to wszystko. Ja też się powiedziałem, że ja to pokryję, ale fundacja to tam pokryje, a ja mogę zrobić jakąś darowiznę, więc uznałem, że, to już mówię wam zawczasu, uznałem, że zrobię jakąś znowu aukcję charytatywną, dam parę medali, puchary ze swoich, a pieniążki w całości pójdą właśnie na tą fundację, czy tam na zakup jakiejś karmy, czy na inne operacje innych piesków i myślę, że mi w tym pomożecie. I tak samo, jeżeli byłby problem z jakimś, nie wiem, cięższym zabiegiem u mojego Dante, to też pomożecie, polecicie kogoś, czy ewentualnie jakieś zrzutki, bo wiecie, ja na siebie zrzutek nie robię, to wyjebane, ale na pieska, jeżeli braknie, jak najbardziej nie będę miał wstydu, wiecie, poprosić. Ja sobie poradzę, tam operację tricepsu, ja mam ludzie, którzy mi się zaoferowali, firmy, z którymi współpracuję i ja przez to wiem, że ja dobrze wybierałem firmy, z którymi współpracuję. Odrzucałem dużo firm, ofert, kurwa, i wiedziałem, że to po prostu nie będzie tego na dłuższą metę, a tutaj mam osoby, z którymi się przyjaźnię, po prostu z nimi jestem, no i mogę na nich liczyć w każdej chwili, w każdej sytuacji, o której bym nie zadzwonił. Tak myślę, powinno się układać, tak powinna się układać współpraca między ambasadorem a firmą, stricte firmą.
Dlatego też, wiecie, nigdy <clears throat> miałem jakieś lepsze oferty, kurde, wielkie hajsy i tak dalej, ale rezygnowałem, bo wiedziałem, jak to będzie wyglądać, nie? <clears throat> Ja nie jestem żadną marionetką w niczyich rękach. Możemy działać na zasadzie kumpelstwa i wzajemnie sobie przynosić profity, tak? A nie kurwa jak roboty, nie? Dlatego też na przykład nie biorę treningów personalnych, bo wiem, jak moi znajomi biorą, mimo że kurde, odmawiam non-stop, bo wiecie, jak jest. Ja mam non-stop jakieś treningi, ja tego nie robię, bo ja bym stracił życie. Ja chcę mieć czas dla siebie, ja chcę wstawać sobie, o której chcę, zrobić, co mam zrobić i tyle. No i to tyle. To teraz jeszcze Wam na koniec pokażę Dantego i tam, co tu w maździorzce pozmieniałem. Wracam do domu z rezonansu, potem jeszcze zrobię piastę, a później sobie zrobię trening. Treningi robię praktycznie codziennie, ale to są naprawdę treningi z dupy. To są jakieś pompki, jakieś coś, nic siłowego. No nie, ostatnio tam jakąś 300 machłem w Monsterku. No ale tam 300 w Monsterku to wiecie, to kurwa każda pizda weźmie, nie? No, dobrze. To tyle, no. Słowem, powiedzmy, wstępu do jakichś tam nowych serii. Teraz znowu pewnie parę dni nie będę nagrywał, no bo musicie zrozumieć, nie mam o czym, a w kółko nagrywanie tego samego po prostu się przejada. Na razie.
Gold walls that I built for you just to dig me out with silver spoons. No, I didn't see it coming. Oh, gold walls that I'm stuck inside. I guess beauty sees what I can't find. I didn't, no, I didn't see it coming. Well, I got your love and I got your message. I want you to know that you are the love of my life, the love of my life. You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life.